Tam po drugiej stronie już jest Shimonoseki, Honshu. Jesteśmy już w porcie Mojiko. Ostatni przystanek na Kiusiu. Dosłownie po drugiej stronie jest już Honshu, główna wyspa Japonii. I tam zaraz się udamy. To jest taki tunel, który łączy Kiusiu z Honshu. I zaczynamy przygodę w prefekturze Yamaguchi. Nadszedł czas pożegnania z Kiusiu. Taka miłość troszkę chyba nieodwzajemniona ze względu na pogodę. Opuściliśmy tarasy ryżowe i ruszyliśmy w kierunku Fukuoki.
Dzień dobry. Właśnie wstaliśmy, już się spakowaliśmy. Zaraz ruszamy w drogę do Fukuoki. A dzisiaj spaliśmy tutaj właśnie. Tu sobie spaliśmy i mieliśmy taki widoczek. No. Trochę dzisiaj pochmurnie. No. Przynajmniej na słońce palić nie będzie. Ważne, żeby wiatru nie było, co?
Wjechaliśmy już do prefektury Fukuoka. Piękne wybrzeże tutaj jest i przyjemnie się jedzie, bo <laughs> jedziemy wzdłuż wybrzeża, nie ma tylu górek. Piękne plaże wszędzie po drodze. Super miejsce. Dzisiaj przenocujemy w mieście Fukuoka, w hostelu z kotkami. <laughs> A potem jedziemy dalej już z Kiusiu do Yamaguchi prefektury, bo no już mniej więcej tydzień jesteśmy tutaj na Kiusiu i nie możemy już dłużej zostać, więc Fukuoki za bardzo nie będziemy zwiedzać, po prostu przejedziemy już tą prefekturę i będziemy kontynuować dalej podróż na Honshu.
Dzisiaj trochę taki wiatr jest. Nie taki dokuczający, tak jak 2 dni temu, ale jest trochę porwisty czasami. No.
Zobacz, jakie tutaj ładne są wybrzeża, piękne plaże.
Dzisiaj dużo plaż jest, nie?
Tak, aż kusi, żeby wskoczyć do tej wody.
No gdyby słoneczko było, to patrz, jaka fajna krystaliczna, nie?
No. Dojechaliśmy już do Fukuoki. Ogromna metropolia, odzwyczaiłem się od tego widoku. Jedziemy szybciutko do hostelu, zostawimy rzeczy i na zakupy znowu. Trafiliśmy jak zwykle do baru i pierwszy raz na Kiusiu będziemy pić sake Daiginjo Tokujo Kitaya z miasta Itoshima, niedaleko Fukuoki. Tak jak wam mówiłem, mało się robi nihonshu na Kiusiu, głównie jest to wódka shochu, więc nareszcie mamy okazję spróbować czegoś dobrego. Bye bye.
Hej,
Uuu, to pięknie pachnie, będzie dobre.
Ale wchodzi. Pycha. Dobra. Bardzo.
Jesteśmy teraz nad kanałem w Fukuoce, w maleńkim barze, takiej małej budce i serwują ramen. Jesteśmy tak ściśnięci, <laughs> nie da się tu wejść. Ale wygląda super. Wow. Zajadamy. Już jest tonkotsu ramen. Wygląda w dechę. Bardzo szybko to przygotowali. Niam, niam, niam.
Ramen zajebisty. Makaronik taki twardszy, taki jaki lubię. I zupa pyszna, nie za słodka, nie za słona, nie za tłusta, w sam raz.
W sam raz, nie?
Pysznie, no.
Rewelacja. I klimat tego miejsca, tego brakuje w Tokio, nie? Nie ma takich miejsc praktycznie. Spójrzcie, tutaj przy kanale tyle tych budek rozstawionych. Tutaj polski sanepid by oszalał, ale takie jedzenie jest najlepsze. Naprawdę. Coś wspaniałego. O, tam są dymy. Chodźmy zobaczyć, co tam podają. No już z lokalsami pijemy. Już foteczki strzelają, jest fame. Jest fame. Bye bye. <laughs> A teraz czas na szaszłyczki. Co my tu mamy? Kurczak? Co zamawiałeś?
To jest bara. Butabara.
Przesuwają nas. A mamy tam iść, tą stronę. To jest tak ciasno, że oni tutaj ludzi przesuwają o kilka centymetrów, żeby kogoś wcisnąć. <laughs> Ja już jestem przytulony do gościa obok. I tak prezentuje się tego typu stoisko Yatai w formie zamkniętej. Tak pewnie wyglądało to kiedyś dawno, dawno temu. Wydaje mi się, że tego już nie jest używane akurat, bo trzeba wiele więcej niż tylko takie budki. No ale można sobie wyobrazić, że kiedyś w całej Fukuoce były tego typu lokale, które ktoś ciągnął na miejsce, gdzie są klienci, no i sprzedawał dobre jedzonko, drinki. W ten sposób prowadził biznes. A teraz to już jest po prostu no część kultury i historii Fukuoki.
Ale patrz, na fakcie, ten tu ma kółka, nie?
No tutaj jest taka kulturka, ładnie to wygląda. Zobaczcie. I faktycznie są dalej te kółka, czyli to kiedyś tak było, że to można było wozić, nie, dookoła. Oczywiście dodali trochę rzeczy, mebelków, sprzętu. Dzień dobry, jest 5 maja, jesteśmy jeszcze w Fukuoce. Nocowaliśmy w hostelu Nekokura, którego właścicielka uwielbia koty.
Jak widać.
Ona przygarnia te koty, a potem oswaja i mi się wydaje, że
Przygarnia koty. Tam jest schronisko na dole. W ogóle fajne miejsce.
ona mówiła, że miała wcześniej 10, a potem ktoś zaadoptował 5 i zostało 5 tylko.
Tak. Dziękujemy kanałowi Kocie Podróży za polecenie tego hostelu, bo naprawdę jest wdechę.
Szkoda, że nie mogliśmy się pobawić. Nie?
No niestety kotkami nie można się pobawić, one tam mieszkają, czekają na adopcję, a to jest nasz pokój. Mieliśmy dla siebie, bo nikogo teraz tutaj nie ma. Jest dosłownie wszystko w tym hostelu, jest bardzo czysto, pięknie, lepiej niż w jednym hotelu. I zaraz sobie zrobimy śniadanie, bo mamy też kuchenkę. Mamy dużo cebuli, bo dostaliśmy od rolników Saga. Więc będzie bardzo cebulowa jajecznica. No i fajna uczta będzie. Jajecznicy dawno już nie jadłem. Itadakimasu.
Witamy w mieście Kokura. To już jest końcówka Kiusiu. Za parę minut będziemy przejeżdżać tunelem pod morzem. Jak tam? Mada, mada, nie? Okej.
No a teraz jedziemy już na drugą stronę do Honsiu. Po drugiej stronie czeka prawdopodobnie już na nas nasz kolega Michał, który wpadł na niezwykle szalony pomysł, żeby przejechać się <laughs> prawie z Tokio tutaj do Shimonoseki, żeby się z nami spotkać na swoim motorze. Zaledwie 24 godziny. Więc spróbujmy go znaleźć i będziemy szukali jakiegoś miejsca na nocleg na dzisiaj. Już jesteśmy w porcie. Przemek, jak wrażenia po Kiusiu? Cieszysz się, że w końcu opuszczamy to miejsce?
Znaczy wiesz, pogoda mi się nie podobała, nie? Ale wiesz, nie wiadomo też co nas spotka <laughs> na Honsiu, nie?
No właśnie.
To jest takie, wiesz, no kurczę, szłoby tu, wiesz, cały na przykład miesiąc spędzić, nie? Jeździć po tym Kiusiu, nie?
Dałoby się całe Kiusiu objechać.
Bo tyle tych wysepek ma, takich poszarpane te wybrzeże ma, nie?
Trzeba by z miesiąc.
No jest co zwiedzać na Kiusiu, nie? I natura jest bardzo ładna, nie? No.
No, to jest dla ciebie. Jajko ten. Na kamper, nie misja.
Misja na kamper, misja na kamper, Kiusiu.
No.
Pewnego dnia absolutnie musimy zrobić. Lody bananowe, spójrzcie, jaki piękny kształt mają, co nie? Jak w plastiku. Wyglądają na sztuczne. Sprawdźmy, czy nie są sztuczne. <laughs> Bananowe, pycha. Żeby przedostać się na drugą stronę do Honsiu, nie trzeba przechodzić przez ten wielki most, bo właściwie nie można, bo to chyba autostrada. Można przejść tunelem, który znajduje się dosłownie obok. Można także wziąć rower czy mały skuter, ale nie wolno w tunelu jeździć. Zapraszam do środka. To jest bardzo długi tunel, wygląda epicko. Tomek, mam nadzieję, że nie masz klaustrofobii.
Nie. Ja mam tylko lęk wysokości. Mieścisz.
Uuu, do shimarimasen. Okay. Tunel ma długość 3,5 kilometra. No i z buta 3,5 kilometra idziemy teraz. <laughs> Nieźle, co? Przemek, witamy na Honsiu. Tam jest.
Jeszcze jestem w Kiusiu.
Tu jest granica, Fukuoka jest napisane. A tu na dole prefektura Yamaguchi. Zapraszam.
Właśnie robimy sobie z Emilem spacerek, bo nas tyłki już bolą. A tak naprawdę to idziemy pod morzem z Kiusiu na Honsiu. No niestety tym mostem nie da się górą przejechać, to jest autostrada. I piesi oraz rowery, czy tam motory do 100, 125 pojemności, muszę sobie tędy zrobić spacerek. Ten tunel ma długość 3,5 km, tak?
Jest.
3,5 km, więc no, trochę nam to zejdzie. Uff. Kurczę, a fajnie by się szło rozpędzić tutaj.
To nie?
No.
Tak, jeszcze w dół jest.
No, tak w dół, nie? Mam nadzieję, że na Honsiu będzie dużo, dużo lepsza pogoda, która nam pozwoli, no, na więcej w ogóle, ogólnie. Ten tunel dla pieszych i rowerów ma 780 metrów. Dla aut, tunel dla aut miał 3,5 km. Emil mnie wprowadził w błąd.
Oj tam, oj tam.
<laughs>
No i jesteśmy już na Honsiu. Wróciliśmy do domu, można by tak powiedzieć. Prefektura Yamaguchi. Jedziemy teraz do miejsca noclegowego, gdzie umówiliśmy się z Michałem, który przyjechał z Tokio. Mam nadzieję, że będziemy mogli się tam rozłożyć z naszymi namiotami.
I wjeżdżamy w góry. Jeszcze 3 kilometry. Musimy się szybko rozłożyć nad jeziorkiem. Już zaraz będzie zachód słońca. A jak zajdzie słońce, to <laughs> zrobię momentalnie bardzo zimno. I zmarzniemy. Trzeba być przygotowanym już. Jest takie jezioro sztuczne stworzone przez zaporę. No i musimy znaleźć sobie jakąś miejscóweczkę, może tam przy wodzie. Albo tam chyba jeszcze jest jakaś polanka, którą widzieliśmy na mapie. Spróbujemy tam może się rozbić. Idealna polanka do kempingu. <laughs> Coś pięknego. Jest!
Jest i on!
Jest i on! Syn marnotrawny. Jak się jechało? Fajnie było?
Kury Wacka podziobały, ci powiem tak. To jakby wypił z flaszki różowej.
Dobrze wyglądasz, świeżo tak. Powiem ci. <laughs> To zaczynamy imprezę. <laughs> Michał jechał przez ile godzin z Tokio? 24 godziny jechał, no. Trzymamy tutaj nowego harcerza. Michał dołącza do drużyny z nowym namiotem, który pierwszy raz wyjął z torby. <laughs> Ale bardzo ładny. Dwuosobówka fajna. I tak się rozstawiliśmy, jeden obok drugiego. Muzyczka gra, woda już się gotuje. I zaraz robimy kolację, idziemy spać. Jutro kontynuujemy zwiedzanie Yamaguchi. Kupiliśmy ostatnio taki zestaw różnych gotowych potraw. Tutaj mamy risotto, tam jeszcze jest curry. I to wystarczy zalać gorącą wodą i macie gotowe danie. Bardzo fajna rzecz. Będziemy próbować teraz. Itadakimasu. Zajadamy curry z torebki. Wygląda spoko. Trochę rozwodnione. <laughs> Chyba za dużo wody wlałem. Ale wreszcie coś innego niż żarcie z konbini, bo to już zaczynało mi trochę... Już miałem dość.
Dużo wody nalałeś?
Problem z spaniem już rozwiązany. Dla śpiwory, ten stary jako kołdra. I powiem wam, teraz spało mi się bardzo dobrze. Nawet już nie muszę w ciuchach spać wszystkich.
Jest teraz cudownie, prawda? Zaczynamy dzień i zwiedzamy Yamaguchi. Tak wygląda nasze śniadanko. Kawa przemkowa. Tu mamy jakieś onigiri z konbini. To jest zupa kukurydziana. Bułki Michał kupił. Mam też tutaj takie jajko już ugotowane, też z konbini. Banany. Pamiętajcie, że śmieci wszystkie zbieramy. Torebki później można to wrzucić do konbini. Japończycy, jak jeżdżą na kemping, to generalnie ładnie sprzątają wszystko. My też chcemy robić wstydu. Michał jeszcze przywiózł szalik Polska do naszej restauracji Poland.
No ja też nie cisnę, nie?
Zajadamy. A, ty masz jeszcze koszulkę Polska.
No.
<laughs>
Znaczy wiesz, ja sobie myślałem, żeby... Tylko kurde, to czasu zajmuje, nie? Ja chciałem jakoś 2 tygodnie mi się przypomniało, żeby na plecach sobie, wiesz, Kagoshima Wakkanai, nie? Wiesz, tylko że laminacja kurde 2 tygodnie.
Jak się spało pierwsza noc w namiocie?
Super. Wyspałem się, było tak zmęczony, albo tak mi się dobrze spało, że było super. Cieplutko. Było
Dychy.
wdech.
No to ruszamy, mamy około 40 km do mostu Tsunoshima. Dzisiaj piękna pogoda, zapowiada się naprawdę wspaniały dzień. Ktoś nas śledzi cały czas. Jedziemy teraz wybrzeżem prefektury Yamaguchi na północ w kierunku mostu Tsunohashi. O, piękny zapach morza, nie? O, ale dużo śmieci, okej, już nie jest tak ładnie. Ale śmieci! Ale plaży. Wszystko wywala z Morza Japońskiego, pewnie dużo jest śmieci nawet z Korei. A Michał na wakacje, na motorku. A my ciśniemy. <laughs> Już ponad 600 km łącznie zrobione.
Całą drogę blokuje nas jakiś motorek, no. Dosłownie nigdzie pojechać, no. To się nagrywa! <laughs>
Po drodze zatrzymaliśmy się przed sklepem z alkoholem, bo chcemy kupić sake Dassai Yamaguchi. To jest właśnie miejsce, gdzie produkuje się moje ulubione sake Dassai. I mam nadzieję, że będą mieli. Powinni mieć. Zobaczcie, to jest automat z alkoholem przy sklepie. Sprzedają nawet Strong Zero oraz sake w słoiczkach. Przepiękna woda jest tutaj już w Yamaguchi, spójrzcie na te kolory. Szkoda, że teraz pociąg nie przejedzie.
No teraz właśnie fajnie by było, nie?
Jakby przejechał, to byłoby super ujęcie, bo tutaj tory są. Jakby przejechać, to było petardo zdjęcie. No tutaj to pociąg raz na godzinkę przejeżdża, nie? Niewiele ich tutaj jeździ. 大丈夫？あ、服は大丈夫です。ありがとうございます。330円？はい。Ciasteczko, proszę.
O, myślałem, że łódeczkę kupiłeś.
Bardzo. No nie, a ty miałeś załatwić.
No było, minęliście.
O kurde. Już jesteśmy pod mostem Tsunohashi. Taras widokowy widzę. A, dużo odwiedzających. Tu jest zjazd na most. O kurde. Ale widok. Wow. No jedź, jedź pan. To. Wow. Michał, jak wrażenia?
Super. Fajnie się jedzie, powolutku. Nareszcie mogę coś zwiedzać, a nie tylko jechać. Fajne miejsce.
Przejedziesz się motorem po tym moście?
W sumie mógłbym pojechać, no.
Chyba kusi, co?
Już na punkcie widokowym jest przepięknie, mówię wam przepięknie. Zobaczcie sobie to.
Po drodze do świątyni Motonosumi, tutaj w porcie widzimy, jak suszy się wodorosty wakame. Widzicie? Składają tutaj na takich płachtach i się suszy na słońcu. Widoczki były naprawdę w dechę. Jedziemy dalej, bo niedaleko znajduje się świątynia Motonosumi z takimi pięknymi czerwonymi bramami, które schodzą aż do morza. Tiger. Michał nas motywuje na górkach, puszczając Eye of the Tiger. <laughs> To jest chyba najmniejsza i najbardziej kawaii stacja, jaką kiedykolwiek widziałem. To jest cała stacja. Trzy siedzonka, peron, pociąg raz na albo na godzinę, pierwszego dnia. Droga do tej świątyni to niezły hardcore. Dużo gór, dużo. Dzisiaj mamy naprawdę do pokonania. Ale widoki są obłędne, naprawdę jest tutaj przepięknie. Yamaguchi zdecydowanie ląduje u mnie na jednym z wyższych miejsc, najpiękniejszych prefektur, jakie widziałem w Japonii. Co mi tak? Jest. Zjeżdżamy na dół. Dotarliśmy. Nie sądziłem, że będzie aż tak ciężko. Z kilka gór trzeba było się przejść przez jakąś wieś.
Yamaguchi jest dość górzyste. Nie sądziłem.
To jest, ale widok jest niesamowity. Spójrzcie na te bramy, ściągnę aż do morza.
No tutaj.
To jest taki ikoniczny widok naprawdę tutaj w prefekturze Yamaguchi. Pewnie najbardziej znane miejsce w ogóle w tym <laughs> miejscu, w tej prefekturze. Chodźcie na dół, wygląda to ekstra.
Gdzieś tam jest taki u góry taki kosz, widziałeś? Rzucali monety, no.
No, widziałem, rzucałem monety tam. Jakiś tam zakochanych, tak?
Dla zakochanych. No.
Żeby mieć szczęście w miłości. I tak wyglądała nasza wycieczka po Yamaguchi.
Yamaguchi.
Epickie zakończenie tutaj pod tymi pięknymi bramami.
Moto no Inari Jinja.
Niezłe, co? Miejsce.
A.
Przepiękne. Naprawdę warto i przyjechać. Koniec świata i bez auta trochę ciężko tu będzie się dostać. Bardzo ciężko. Rowerem jest hardcore.
Wyjechać też będzie ciężko.
Wyjechać będzie ciężko na rowerze, ale jakoś sobie damy radę i cieszę się, że tutaj mimo wszystko przyjechaliśmy. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie tego odcinka. Piątego już odcinka z serii Rowerem po Japonii. Widzimy się w kolejnym epizodzie, już pewnie z prefektury Shimane. Do usłyszenia i do zobaczenia. Komentarze, łapeczki w górę, te sprawy, wiecie co robić. Cześć, trzymajcie się. A Michał też pewnie wkrótce wraca do domu, co?
W piątek.
No, piątek, czy jutro.
Jutro.
No, ale może jeszcze go zobaczę na tym odcinku. Trzymajcie się, cześć.